Nie rozumiem tego. Takie absurdy. Dzień dobry wszystkim. <clears throat> Dzień dobry widzowie. Szósta trzydzieści, prawie na budziku. Co ja o tej godzinie robię? Jadę do sklepu. <laughs> Nie jadę na promocję Lidla, co prawda, ale jadę do sklepu. Potem jadę do lokalu od razu, no bo na siódmą zero zero mamy poniedziałek, żeby nie było. Przyjechał, przyjedzie klient, no z sto pięćdziesiąt kilometrów ma do Lublina. Biorą próbkę uchwytów i jak im się sprawdzi, będą brać więcej. A z racji tego, że to jakaś pracownia jest, e, spawalnicza, no to <clears throat> chcą jak najszybciej odebrać, żeby jak najszybciej wrócić, żeby to jak najszybciej przetestować. No a jechać sto pięćdziesiąt kilometrów na dziewiątą, dziesiątą, bo mieli w piątek przyjechać, ale miało być uchwyt na trzynastą trzydzieści, a wiecie, przed wszystkimi świętymi pchanie się do centrum miasta to jest jak pchanie się w gips. I no, ciężko by było im dojechać w miarę sensownie, no bo to na, na trasie by było ciężko. Z tego względu, że no, no, w różnych miejscach są cmentarze i tak dalej. I teraz na siódmą rano się umówiliśmy, więc chłop jest w trasie, kierowca ich jest w trasie i będzie za jakieś pół godzinki, myślę. Dzień dobry. Jeszcze raz się z wami witam. Zabieram tą wodę tutaj do socjalu. I co? I się nic nie drukowało za bardzo. Tutaj uchwycik, tak jak powiedziałem już do klienta. Taki maciupki i, i taki. Mamy poniedziałek, godzinę szóstą coś. szósta czterdzieści pięć mniej więcej. I za chwilę powinien być klient po to. I bardziej się rozgadam, jak się obudzę, czyli wypiję kawę. Co tu się zmieniło w lokalu? Chyba nic, chyba wszystko widzieliście, chociaż nie wiem. Klima jest podwyższona. Na wyższych nóżkach jest zrobiona. Takich, żeby się pojemnik plastikowy mieścił. O, tyle wody wyciągnęło. Mamy kwiatka. I tą wodę spokojnie można do kwiatków dawać.
Bo ona jest z powietrza. I cyk. I wraca sobie. I co? Klima na razie tu zostaje w tym miejscu, no bo ona teraz kieruje się bardziej w środek, a nie w tamtą stronę do regału. Tylko bardziej w środek, będzie szybciej nagrzewała pomieszczenie. Ale pomyślałem sobie tak, żeby ten regał przesunąć gdzieś o tyle. Tyle, ile się klima będzie mieściła. Gdzieś tyle może przesunąć. I tak tego routera tu nie będzie. Wentylator dać tutaj, przenieść. A tutaj pociągnąć rurę od klimy i klimę wyprowadzić. Wtedy by była taka długa rura za nią po prostu. Tylko najgorsze by było to, że tutaj duży, daleko musiałaby odstawiać, no bo tutaj trzeba zakręt zrobić, nie? Chyba że udałoby mi się wydrukować adapter, który tutaj od razu leci w górę, rurę przyłączać do adaptera i wtedy tam w, komie, w kominie, w tym przelocie tak samo zrobić adapter, taki wiecie, dziewięćdziesiąt stopni i po prostu kawałek rury by było prosto. Zastanawiam się, z tym kwiatkiem jest o wiele przytulniej. On też wyciąga wilgoć, żeby nie było. On też nie generuje wilgoci, tylko wyciąga wilgoć. I w sumie co, ja sobie zrobię kawę, rozpakuję się i będę działał dalej. Jest tu trochę bałagan, bo był stream w sobotę. Pierwszego, pierwszego listopada byłem w pracy. Tak, byłem w pracy. Możecie mnie za to ganić w, w komentarzach pod filmem. Ale robiliśmy sobie streamka, bo czekałem tak na klienta. Mm, robiłem sobie streamka ze skanowania tego elementu Jaguara Shining trzy D Einstarem i powiem szczerze, że coraz lepiej mi to wychodzi, coraz bardziej to kumam. Bardzo fajna to jest zajawka ogólnie, skanowanie, i mam nadzieję, że raz będą na to klienci w Lublinie, w Lubelskim, dwa, o, dwa, będę miał czas to robić po prostu. I tak sobie myślę, fajna sprawa, bardzo fajna. Jeżeli się już tak człowiek się wczuje w to, wie co, jak, gdzie, kiedy zrobić, to naprawdę przyjemna robota. No i jeszcze powiem Wam szczerze, że włączę sobie ogrzewanie z aplikacji. Bardzo sympatyczna sprawa. Jest szesnaście i sześć stopnia w biurze i szesnaście i dziewięć w pracowni. Także włączymy sobie ogrzewanko na jakąś godzinkę w biurze, w pracowni. I podobnie zrobimy sobie w, tutaj w biurze. Cyk, timer.
Tylko że trzeba zmienić czas, bo jest siódma. Wyłączenie po prostu. O ósmej save. No i dobra. Tu się robi, tu się robi. Przy okazji jeszcze osuszy troszkę, bo mamy wilgoci w sumie, zaraz wam powiem ile. W pracowni mamy sześćdziesiąt osiem i tu mamy sześćdziesiąt osiem. Także niecałe siedemdziesiąt procent. Klima, jeżeli działa na tygodniu, no to tak w granicach sześćdziesięciu procent utrzymuje. Chyba to dobry wynik. Jak na takie obniżenie lokalu w terenie. Fajnie by było mieć tu jeszcze ten oczyszcz-, osuszacz, nie oczyszczacz, osuszacz powietrza. No ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, jak to się mówi. I osuszacza na razie nie ma, no bo to jest wydatek paruset złotych, pięciuset, sześciuset, siedmiuset złotych, zależy jaki. Ja bym chciał dobry, wiem, że Xiaomi są dobre, bo są wytestowane. I może gdyby tutaj klima nie dawała rady, no to... Ale to wiadomo, nie dawałaby rady, ona daje radę, no bo na tygodniu utrzymuje te sześćdziesiąt procent, tak plus minus sześćdziesiąt procent. No i ona pracuje tylko od ósmej trzydzieści do dziewiątej. Jeżeli będzie pracowała w zimie albo późną jesienią, w zimie na wczesną jesień kilka razy dziennie, no bo ona będzie się musiała włączać kilka razy dziennie w przyszłości, z tego względu, że tutaj trzeba to do-, pomieszczenie dogrzewać zapewne w różnych godzinach, więc ona będzie sobie utrzymywała jeszcze, będzie sobie dawała la-, radę jeszcze lepiej pod tym względem, no ale zobaczymy. Wszystkie relacje z osu-, z utrzymywania wilgoci na odpowiednim poziomie będziecie widzieć na odcinkach tak naprawdę. Dobra, ja sobie piję kawę, bo zasypiam, zresztą widać to po moich oczach. Jeszcze się kleją, jeszcze by pospały i poczekam sobie na klienta w takim razie, na spokojnie, może nie zasnę. I był klient, dobra, można to zamykać <laughs> i jechać do domu. <laughs> Tak śmiechem, żartem, to nie jadę do... Gdzie będę jechał do domu, co będę w domu robił, no spać bym poszedł, ale... No nie no. Siódma godzina, klient, e, kierowca od klienta. E, no na siódmą miał być i jest na siódmą, jest punktualnie. Zamknąłbym rolety, poszedł tutaj się przekimał jeszcze z pół, z godzinkę, półtorej i na krzesełku rozwaliłbym się. Nie to, ale no, tak bym sobie poszedł spać. Siódma czterdzieści osiem. <clears throat> I co? I sprawdzimy sobie, ile nagrzało w czterdzieści osiem minut. Czy około pięćdziesiąt minut grzało jedno i drugie, czyli klima i nagrzewnica ta na ścianie. W biurze mamy dwadzieścia dwa stopnie, sześćdziesiąt dwa procent wilgotności, czyli spadło o, o trzy albo o pięć. A w pracowni mamy dziewiętnaście stopni i sześćdziesiąt sześć. No jednak ta nagrzewnica na ścianie w pracowni nie, nie wysusza, w sensie nie ma osuszania tak jakby podczas pracy, no bo to nie jest klimatyzator, to jest zwykła nagrzewnica jeden dwa K W. Yy, I co?
I sprawdzimy sobie, ile wody klima oddała, może co? To też jest ciekawe. Czy ten pojemnik wystarczy? Już tylko sobie podświetlę. Zobaczcie, ile wody oddała taka klima. Prac-, pracując tylko, tylko tyle. Zobaczcie, ile tutaj wody. Bardzo dużo. Niech to sobie ścieka. Jeszcze. Także bardzo dużo wilgoci. O, a co tutaj robi śrubokręt? Bardzo dużo wilgoci wyciąga. Bardzo dobrze. Osuszacz jakby był, no to pracowałoby pewnie dwadzieścia cztery na dobę, siedem dni w tygodniu. Ocieplałby trochę przede wszystkim też swoją pracą, no bo to, to tak działa. Oświetlenia jeszcze nie zmieniłem. Ważne pytanie, bo zadałem pytanie w materiale, który się nie ukazał ogólnie. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Co się okazuje, taka ścieżka była wody, aż tam. Listwa się zamoczyła troszeczkę od spodu, ale na szczęście nic się nie stało. Kąt natarcia wody jest zły. No bo ta klima jest delikatnie przechylona i tak naprawdę ona powinna być wyrównana, wypoziomowana. I co? I delikatnie do tyłu przechylona, żeby z tej rurki wyciekało prosto do zbiornika, tak cieknie delikatnie po tym. Po podłodze od spodu, tak jakby cieknie stróżka. Ale wpada teraz do tego, do pojemnika wpada, więc spoko. Ja już tu ogarnąłem <laughs> wyciek i będę musiał pomyśleć. Nóżki zmieniłem, ale nie pomyślałem w sumie, że, że będzie mogło to wymagać wyrównania poziomu, no bo ona jest przechylona. Na tą stronę jest, na, ta strona jest niżej, no bo też z racji tego, że ozba jest niżej troszeczkę, to samo z siebie mówi. Ciasno, ale własno. Zrobiłem sobie taki dziubek, bo tutaj, tak jak już wam wcześniej powiedziałem, z tej rurki cieknie, no i cieknie po spodzie, nie? Jakby zacieka pod spód. Wydrukowałem sobie, zaprojektowałem na szybko taki dziubek, który, o, wkłada się tu i to będzie sobie ściekało już bezpośrednio do pomieszczenia. Bardzo dużo wody. O kurde. Człowieku. Tam jest tyle wody, że to się w głowie nie mieści. Tyle wody z tego ściąga. No dobrze, niech ściąga, no. Zobaczymy, ile w tym momencie jest.
Jest sześćdziesiąt trzy procent. sześćdziesiąt trzy procent. Także dobrze, no niech ściąga tą wodę. Bardzo dużo wody. Sprawdzimy ten pojem-, ten lejek jeszcze, ten spływ taki naturalny. Czy się z-, zepnie to na przykład jutro? Z tego względu, że... Zastanawiam się, co tak szumi. Z tego względu, że chciałbym tam większy pojemnik zamontować. Pojemnik typu takiego, tak jak już wam wspominałem, albo i nie. Wtedy miałbym pewność, że na przykład przez całą noc nie nacieknie tego tyle. W późniejszym czasie, czyli w okresie zimowym, gdzie będzie to grzanie jednak częściej się włączało niż na chwilę, a jak się przeleje, no to wyleje się na podłogę, na ozbę i jakby w nocy się wylało, lipa by była. Kolejne drukarki zjechały i jak dzisiaj się dobrze ogarnę, no to one dzisiaj jeszcze wyjadą. Trzy A jeden combo, wersja z A M S-em, jedna bez A M S-u, to czeka pod klienta. Stasek poczeka chwilkę, bo klient czeka na pieniądze. Uff. Klient czeka na pieniądze i w tym tygodniu prawdopodobnie już zamówi, tak żeby to wyszło. A jak nie, no to ona się sprzeda, tak czy siak. Więc y, jak ktoś chce drukareczkę, zapraszam na sklep P D Druk trzy D, link w opisie. Jeżeli ktoś chce kółeczki, nadruki, yy, szklane, yy, na ramkach szklanych, no to też zapraszam. Link w opisie, nadrukujto kropka e u. Ja właśnie bym zapomniał najważniejszego dzisiaj. Pakuję Mystery Boxa dla klienta z filamentów, bo tak, wprowadziłem Mystery Boxy i weźmiemy dla niego tak. Weźmiemy sobie dla niego Silka Tricolor Royal Blossom, to jest jeden kilo. Kilo będzie dziesięć. Postoję, popatrzę i zaraz do Was wracam z tym, co dla niego wymyśliłem. Dobra, mamy dziesięć kilo wybrane i to jest tak, jak wam pokazałem, Tricolor Royal Blossom Silk. Bardzo fajny kolor. Pet White, Pet czerwony, Pet Red, Pet Blue. Co mamy kolejne? Pet White z drugiej marki. Tak, tu mamy dwa pety białe w takim razie. Mamy niebieski, mamy czerwony, mamy tricolor, mamy czarny. Takie standardowe też kolory podrzucimy. Mamy srebrny. Oczywiście to jest P E T. P L A. To jest P L A. Czarny P E T. Co mamy jeszcze? P L A Purple, czyli fiolet. Bardzo ładny kolor. Co mamy następne? P L A Brown, czyli brązowy. I co mamy następne? P L A Plus biały. Żeby też miał z P L A. Może byśmy wymienili? Nie wymieniamy, będziemy wymieniać. Wysyłamy tak. Czyli mamy trzy białe, dwa, jeden P L A, dwa pety, czerwony, e, trikolor, niebieski, fioletowy, brązowy, srebrny i czarny.
Mam nadzieję, że klientowi będzie się podobał. Ja sobie domówię jeszcze parę kolorów fajnych. Także będziemy pakować, bo wprowadziłem taką nową ofertę jako mystery box. Także zaczynam działać w tym temacie, żeby to spakować jak najszybciej i wysłać to jeszcze dzisiaj do klienta, żeby na jutro to miał u siebie. Powiem Wam szczerze, że to idealnie. Przyjeżdża takim samym, wyjedzie w takim samym, jak do mnie przyjeżdża. Idealnie dziesięć kilo. Cyk. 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 Czyli nic się nie powinno tutaj popsuć. Wysyłamy tylko dwie marki, czyli Smart Print oraz Professional Lab, bo tego też używam, jak dobrze wiecie. I co? Ja to kleję, wysyłam to do klienta, mam nadzieję, że będzie zadowolony. Też będzie możliwość <laughs> wylosowania T P U, czyli gumy, potocznie zwanej, tylko musi dojechać tak naprawdę, bo producent nie miał, teraz będzie miał, chyba dzisiaj nawet, więc jak tylko powstanie <laughs> w systemie hurtowni, no to będę zamawiał i będzie trochę na półce tego. Dzień dobry w kolejnym dniu. Tak, wczoraj się urwało, bo w sumie się nic nie działo za bardzo. A w tym dniu dużo się dzieje i dopiero około dziesiątej jestem w pracy. Tutaj na firmie. Samochód oddałem do mechanika, bo trzeba osłony przegubów z przodu zmienić. I na dwie osłony. Odwaliło się, Allegro odjebało taką manianę, że to się w głowie nie mieści. Tak wam powiem. E, mieliśmy przedsprzedaż ustawioną na dziesięć dni i jeszcze do wczoraj była przedsprzedaż, a przedsprzedaż się miała kończyć dwunastego listopada, a dzisiaj już jest jeden dzień dostawy. To jest... Głowa wybucha. Z Allegro to głowa wybucha. Ja nie wiem, nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Że z przedsprzedaży samoczynnie zmienia, no mimo że na tym sklepie u nas jest przedsprzedaż, a to jest ten sam ekosystem, czyli jakby pobiera z naszego systemu wewnętrznego, to w naszym systemie jest przedsprzedaż ustawiona. I nie powinno się to wydarzyć. Jeszcze zmieniałem na pewno typ, typowo ręcznie zmieniałem też i odświeżałem kilkukrotnie. Wczoraj było wszystko jeszcze ok, kilka dni było wszystko ok, a dzisiaj rzucili się ludzie na produkt, na który mamy przedsprzedaż i nie jest to możliwe, żeby go <laughs> mieć na, na, na jutro nawet. Jest absurd. Kurwa, co to robi Allegro z ludźmi, ze sprzedającymi, to jest absurd, bo im pieniądze uciekają. Jeżeli im uciekają pieniądze, to oni robią, zrobią wszystko w imię swoich interesów, żeby e, jak najwięcej klientów skusić do siebie, a nie żeby na inne marketplace wychodzili klienci, a tym bardziej u Ciebie na sklepie, żeby kupowali. To jest w ogóle już nie, nie do zaakceptowania przez Allegro. Paczki już porobione. Weźmiemy sobie, zobaczymy wodę. Ile wody tu się nazbierało w tej klimie.
No. <laughs> Można by było się już umyć w takiej ilości. Cyk. Światełko. Tylko kwiatek. Nie tylko kwiatek by był podlany. No ale taka ilość. Wczoraj wieczorem jeszcze podgrzałem delikatnie w lokalu. I tak naprawdę dzisiaj rano się grzało od ósmej trzydzieści do dziewiątej. No bo już są chłodniejsze noce, więc czasami wieczorem, szczególnie na przykład w weekend, będę gdzieś tam to grzanie włączał. I chciałbym, żeby ten pojemnik wytrzymał e, ten cały czas. A zobaczymy sobie, ile teraz jest. Mhm. Na dworze jest dwanaście stopni. W biurze jest trzynaście, osiemnaście i trzy, a tu jest siedemnaście i osiem. Fakt, dzisiaj prawie wcale drukarki nie działają. I ktoś dzwoni. Dzwonił właśnie mechanik do mnie, no bo odstawiłem samochód rano do niego koło dziesiątej. Na wymianę osłon przegubów z przodu. Wysłał mi zdjęcia, wszystko. Dzwoni, pyta się, bo to znajomy, mm, znajomy mój. Yy, i pyta się, czy na pewno były osłony. Tak, to były osłony, bo tak na wulkanizacji powiedzieli, jak wymieniali opony. Wysłał mi zdjęcia, wszystko suche. Wszystko. Trochę przypocona jest osłona silnika, ta dolna, bo gdzieś z intercoolera zaczyna ciec. Jest gdzieś nieszczelność. Także będziemy chyba wymieniać na nowy i odzyska powera samochód. Większego powera będzie miał, no bo nowy intercooler. Jakby to był manual, wsadziłbym tuningowy intercooler, mocniejszy, wydajniejszy, ale że to jest automat i ze stu siedemdziesięciu pięciu koni mogę zrobić maksymalnie dwieście dziesięć softem, no to nie ma, nie ma sensu, no bo to sam soft, e, no, zrobi ten, tego maksa tak zwanego. I, i co? No i tyle. Dobrze, że nie kupiłem, bo miałem kupować w A S O osłony przegubów, bo tylko tam są, zamienników nie ma do naszej rynówki. I jedna osłona dwieście siedemdziesiąt złotych ściągana z Francji w ciągu dziesięciu dni. A musiałbym kupić dwie, no bo na wulkanizacji nie powiedzieli mi, czy to lewa, czy prawa strona, bo zapomnieli. Więc y, kupiłem zamienniki u znajomego, który pracuje w hurtowni motoryzacyjnej i okazało się, że mój mechanik, mój kolega, który ma warsztat mechaniczny, ma swoje osłony i nie trzeba było wymieniać nic. <laughs> Co jest, nie wiem, ja nie wiem gdzie, jak ci, nie wiem, często się dziwię. No na wulkanizacji nie, nie są mechanikami ci ludzie. Jestem w stanie zrozumieć, ale Że mogli pomylić się, ale powiedzieli coś, co jest jednak ważne w napędzie, bo jeżeli tam smar wypłynie cały, to zatrze się przegub, rozwali się przegub i będzie dużo wyższy koszt. Wtedy w tamtym dniu jeszcze było sucho, nie było mokro, więc tam nie było co, nie miało co ciec. Takie absurdy. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, też macie takie, trafia się na takich, powiedzmy w cudzysłowie, partaczy. Absurd nad absurdami spędziłem na infolinii. Powiedzmy, że infolinii to jest tak nazwana infolinią. Do działu sprzedaży się dodzwoniłem w Sell Assistie, czyli w całej tej grupie sprzedaż, bo ktoś do mnie dzwonił z ich numeru, który jest numer zablokowany w drugą stronę. Z biura obsługi klienta ktoś do mnie dzwonił, <laughs> bo maila, którego napisałem ze zgłoszeniem yy, problemu. Jedna z pracownic oczywiście napisała, że wszystko jest u nich ok i że zamknęła zgłoszenie. No nóż się w kieszeni otwiera. Nie wiem, w tym kraju ludziom naprawdę ciężko jest chyba pracować. Jakkolwiek. Nie rozumiem tego. Zamknęli infolinię telefoniczną po to, żeby obsługiwać zgłoszenia mailowe szybciej, lepiej i tak dalej. A tutaj wychodzi na to, że jest gorzej niż było, jak była infolinia e-mail. I wysłałem im logi z Allegro, no bo dostałem logi od Allegro błędu, który generuje ich system. Wysłałem te logi i ona twierdzi, że nic nie ma. Że jest wszystko dobrze. Masakra. To jest naprawdę nieporozumienie. Nie wiem, jak Baselinker działa. I rozmawiałem z handlowcem, to chłop mi powiedział, że jest możliwość kontaktu V I P z nimi. dwa tysiące netto miesięcznie to kosztuje. Żeby mieć infolinię telefoniczną. Słyszycie, rozumiecie? Żeby mieć infolinię telefoniczną i wsparcie w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach w skali roku, trzeba zapłacić dwa koła za to, żeby ktoś odebrał telefon, pokrył tego pracownika i żeby nie móc zrealizować żadnego zgłoszenia, bo niektóre błędy moje czekają od stycznia tamtego roku. W tym roku zgłosiłem chyba siedem czy sześć zgłoszeń na błędy, które już się dawno przedawniły, te zgłoszenia, i one się samoczynnie zamknęły, bo nikt nie potrafi tego naprawić. Zgłoszone było to, że e, przez A P I, które wystawiam oferty, e, przez chwilę jest ok, termin dostawy, powiedzmy, nie wiem, przykładowo dziesięć dni wprowadzam w ofercie nowej i przez dwa trzy dni jest ok i potem się zmienia przez A P I, mimo że w systemie sprzedażowym dalej jest dziesięć dni. To wymuszę to trzydniową dostawę na produkcie i nic się z tym nie da wtedy zrobić. Już jak się zablokuje na tych trzech dniach, to nic się nie da z tym zrobić.
Allegro odbija piłeczkę, że to jest wina systemu, bo to z A P I wychodzi, a tamci twierdzą, że wszystko ok. Nie widzę problemu. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Jak Wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Jeżeli nie, to też zostawcie po sobie jakiś ślad. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że będzie bardziej taki optymistyczny i bardziej szczęśliwy. Więcej energii będzie w nim niż przez ostatnie te kilka dni. Bo naprawdę masakra. No ale nic. Cześć.